Siemanko, witam w Let's Play Minecraft. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się budową latającej wyspy. No to tak, zaczynajmy. A tutaj wam pokażę, co zrobiłem w mojej sypialni. Nie, mi się podoba. Tutaj po tej stronie żelazo, po tej stronie gold. Mm, tutaj diamenty, ach. Dobra, już nie będziemy się zajmować tym. I tutaj dalej zrobiłem schody na sam dół. To jest moje E Q, co, co po prostu mam. I tutaj zbudujemy ją. Po prostu będzie, o, takie coś. Ale najpierw weźmiemy wody. Odejdź. Nawet fajnie wygląda domek. Okej, to teraz zaczniemy. Ale nie, to będzie potrzeba na dwie warstwy to brać. Aha. Okej. Czemu ja nie pomyślałem? Akurat tutaj będzie jakoś blisko. Nie uważam. Włączę Peaceful. Gram oczywiście na easy. Trochę tego jest. Okej, no to przerzucimy. Mhm. I to tutaj. Będzie się wchodzić drabinką. No nie. Będę próbował, żeby to wyglądało jak najbardziej naturalnie. Kurt. Mhm. Znowu, ale już nie popełnię tego samego błędu. Mhm. Okej, nie popełnię tego samego błędu, spoko.
No i mam tylko pierwszy level. A miałem yy, chyba piąty. Tak, piąty. Nie wiem, po co mi kilof, ale już będę go mieć. Kurde, ale fuks. No nie wierzę, no co jest? Ja pierdzielę. Pewnie nawet nie będę miał... Wow. Chciałem powiedzieć, że pewnie nie będę miał pierwszego levelu już. Nie rozumiem po prostu, no już nie rozumiem. Na razie będzie... Od kwadratu będziemy zaczynać. Chcę właśnie, żeby to bardziej naturalnie wyglądało. No. <clears throat> Szybko światło, ładuj się, no.
I ja po prostu nie rozumiem, ile można czekać. Już myślałem, że się zatrzyma. Trochę piasku tu się też rozłoży. Ale to musi być wielka wyspa, ponieważ będę budował na niej domek. Ho, ho. No jeszcze nie będę wylewał wody. No się wpierdzieliłem. Trzeba będzie trochę równiej to robić, bo nie rozumiem, jak domek będzie mógł powstać. Kurde.
Już mam nadzieję, że jakoś to wygląda. No, na początek tak. Powiem, że nie jest najgorzej. Trochę tutaj trzeba będzie pobudować. Będzie oczywiście nudny ten odcinek. Tu będzie wodospad Niagara po prostu. Nie wierzę, znowu mnie zlagowało. Nienawidzę tego. Wow.
Ojejku, jejku. Te lagi są okropne. Teraz przeprosicie, ale będę musiał się... Wybaczycie, znaczy się będę musiał się napić. Okej, już. Będę musiał tu trawę doprowadzić. Jakimś sposobem. O, schodami. Z trawy. No, na razie. Aha. No, nie jest źle. Chociaż na pewno mogło być lepiej. Nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć, no. A, oczywiście yy, Minecraft multiplayer będzie wypuszczany niezbyt często, ale też nierzadko. Będzie, no co pięć, jak, pięć, cztery dni wypuszczany. Już na pewno nie będzie regularnie. No, ten gdzieś wchodzi. Oczywiście zasłonimy. Tu trochę powiększymy.
Nie wiem, z czego będę jeszcze budował domek. Możliwe, że z gliny. Co tam się świeci? A, ta. Fuks. Bo tam moja pochodnia, ponieważ byłem w kopalni w poprzednim odcinku. No, fajnie to nawet wygląda. Cięcie. Jestem po cięciu, przepraszam, musiałem zrobić po prostu. Ktoś wszedł do pokoju. Okej. Okay. Policzcie, ile zaliczyłem killi jeszcze. No, to nie jest koniec odcinka, więc jak to wygląda? No fajnie. No kurde, coś mi zaczyna lagować strasznie. No musiał nakopać sobie dirtu, ponieważ to już jest koniec. Chociaż nie, nie będę tu budował domku. Taką małą jakby plażę zrobimy. O dobra, ja będę kończył ten odcinek. No jeszcze nie. Zasadzę jeszcze tą trzcinę. No dobra, ja będę kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Do zobaczenia. Czołem, cześć.